Zadanie piąte. Wykonaj działania pod kreską. I teraz popatrzmy na podpunkt A, gdzie mamy 49 odjąć 12. Pamiętaj, że odejmowanie nie jest działaniem przemiennym, czyli 49 odjąć 12 to nie jest to samo, co 12 odjąć 49. Czyli kolejność zapisu tych liczb ma znaczenie. Najpierw zapisujemy liczbę 49, a pod nią zapisujemy liczbę 12. Tylko musimy pamiętać o tym, żeby te liczby jedna pod drugą zapisać w taki sposób, żeby rząd jedności stał pod rzędem jedności i rząd dziesiątek pod rzędem dziesiątek. Zapisujemy, że odejmujemy, no i zabieramy się za odejmowanie. Zabieramy się za odejmowanie zawsze od prawej strony, czyli od tej strony tutaj. 9 odjąć 2 jest równe liczbie 7, więc siódemkę zapisujemy tutaj. No i teraz mamy 4 odjąć 1. 4 odjąć 1 jest równe liczbie 3, więc tutaj zapisujemy trójkę. Widzimy zatem, że 49 odjąć 12 jest równe liczbie 37. Popatrzmy teraz na podpunkt B. W podpunkcie B mamy 54 odjąć 26. I znowu przypominam, że odejmowanie nie jest działaniem przemiennym, czyli musimy pamiętać tutaj o tym, że 54 odjąć 26 to nie jest to samo, co 26 odjąć 54. Tutaj, tak samo jak i w tym miejscu, znaczenie ma kolejność zapisu tych cyfr, które odejmujemy. Najpierw musimy zapisać liczbę 54, a pod nią zapisujemy liczbę 26. I znowu musimy tutaj pamiętać o tym, żeby zapisać te liczby w taki sposób, żeby rząd jedności stał pod rzędem jedności i rząd dziesiątek pod rzędem dziesiątek. Zapisujemy, że liczby odejmujemy, czyli zapisujemy znak odejmowania. Zapisujemy go na wysokości tej drugiej liczby i zapisujemy kreskę ułamkową. I zabieramy się teraz za odejmowanie. Pamiętaj, że zawsze od prawej strony zaczynamy odejmować. Czyli tutaj będziemy mieli najpierw odejmowanie 4 odjąć 6. 4 odjąć 6 jest równe liczbie minus 2. Więc tutaj nie możemy zapisać minus dwójki. Musimy zatem pomyśleć, co zrobić, żeby w wyniku odejmowania nie wyszła nam liczba mniejsza od zera. Przyjrzymy się w tym celu liczbie 54. Liczba 54 to jest dokładnie to samo, co 50 plus 4. Czyli my z liczby 50 zabieramy teraz liczbę 10, zabieramy dziesiątkę z tej 50, I do dziesiątki dodamy czwórkę, tę czwórkę, która stoi tutaj. 10 dodać 4 jest równe liczbie 14. Czyli tutaj zapisujemy 14, a z racji tego, że z 50 zabraliśmy liczbę 10, to tutaj już nam zostaje zamiast piątki czwórka. I co my teraz będziemy odejmować od siebie? Mamy 14 odjąć 6. Takie działanie musimy wykonać. Więc tutaj sobie zapiszmy, że mamy 14 odjąć 6. 14 odjąć 6 to jest 8, więc ósemkę zapisujemy tutaj. Natomiast tu w tym miejscu już, w tej kolumnie, nie mamy 5 odjąć 2, skoro tutaj dokonaliśmy zapożyczenia, ale mamy 4 odjąć 2. I 4 odjąć 2 jest równe liczbie 2, więc tutaj tę dwójkę zapisujemy w tym miejscu. Widzimy zatem, że 54 odjąć 26 jest równe liczbie 28.